Cześć, tu Disi. A teraz pora na drugi odcinek z serii Kocham malować. Dzisiaj jem faworki, więc pomyślałam, żeby narysować coś w kolorze białym. Dziś będziemy rysować psa rasy maltańczyk. Krok pierwszy. Narysujmy mu nosek. Spójrzcie, rysujemy taki trójkącik. To będzie nosek. Nasz kochany. Najlepiej go zakolorować. Część osób radzi, aby dodać jeszcze takie dziurki w nosie, chociaż nie trzeba. Krok drugi. Dorysujcie coś tego typu jak uśmiech, aby miał jakąś mordkę. Krok trzeci. Maltańczyk to taka rasa psa z włosami, coś typu York. Tyle tylko, że naturalnie on jest biały. Ale nasz będzie szary. Podobno część osób widziała czarne maltańczyki, więc widocznie nie tylko są... Przepraszam, odwracam kartkę. Widocznie nie tylko są białe, lecz są też inne kolory. Czarny maltańczyk. Hm, brzmi ciekawie. Ciekawe, że... Ciekawe jest to, że rasa podobna dosyć do maltańczyka to Shih Tzu. Choć według mnie tak najbardziej zbliżonym, zbliżoną rasą psa do, tego, do tej rasy jest York. Teraz pora na oczy. Jeżeli mam na telefonie jakieś zdjęcie, które będzie fajnie wyglądało mojego psa, też mam właśnie taką rasę psa, maltańczyk się wabi. Znaczy, no, taka rasa psa, ale wabi się Fluffy. To być może pokażę wam to zdjęcie, jeżeli będzie jakieś fajne. O, wydaje mi się, że mam zdjęcie zaraz po wizycie u fryzjera. Teraz mi wyszło dosyć dziwnie, ale teraz wam pokażę, jak można jeszcze zrobić tego psa. Potem na sam koniec filmu będziecie mieli, jak jeszcze inaczej zrobiłam tego psa. A tutaj to już jest łatwe, ponieważ to jest pies z włosami. Nie jest on duży. To fajnie jest narysować go w ten sposób. No to są jego włosy właśnie. Takie dosyć długie. Tak. I na sam koniec ogonek. Zakręcony jak u świnki. I także z włosami.
Zaraz pokażę wam to zdjęcie. To jest on. Zaraz wam pokażę zdjęcie mordki. To ona. Przepraszam najmocniej, jak już mówiłam, faworki. No, to jest on. Tak właśnie wygląda jego mordka. Dalej mamy jego zdjęcie od góry. I tu jest to zdjęcie, które pokazywałam. Od boku. No i on jak się patrzy. A tutaj to już jest jakiś filmik. Więc jeżeli ktoś kojarzy taką grę jak Kłamczuch. <laughs> Mój piesek z tym noskiem takim od Kłamczucha. Aha, pokażę wam jeszcze coś fajnego. W Brawo były teraz takie fajne naklejki z youtuberami i jedna taka, która mi się bardzo podoba. Tak wygląda klapka od mojego telefonu, dzięki tym naklejkom. Ta naklejka jest dosyć fajna. Pryk. Czułek. Multi. Jasiek. I S K K F. Oraz ta, która mi się podoba. Keep calm and subskrybuj. A tak dokładnie tu przesubuj. Subuj. Ale bardzo mi się podoba ta naklejka. Dlatego ją przykleiłam na mój telefon. Nie mam jakiegoś dużego i wypasionego telefonu, ale jakiś mam. Więc się cieszę. Jasiek. Multi. I S K K F. Teraz ostatnio ekipa Terefere dużo nagrywa z S K K F-em. Jak patrzyłam, rzeczy typu króliki, ten tańce, te wygibańce, czy jakoś tak to się nazywało. Czułka też lubię oglądać. Ciekawe ma filmiki. Lubię jeszcze Naruciaka. Ale dobra, przejdźmy do Maltańczyków. Tak mniej więcej wygląda nasz skończony Maltańczyk. Teraz wam pokażę, jak wyszedł mi kiedy indziej, w innych pracach i w ogóle. To jest inna praca. Oczywiście możesz mu dodawać i odejmować co tylko chcesz. Widzicie, tutaj nie ma ogonka, tylko uznany jest jako z tyłu i ma kucyczka takiego. Więc naprawdę możecie mu dodawać i odejmować co tylko zapragniecie. A teraz postaram się znaleźć, narysować pracę Maltańczyka na białej kartce, ponieważ ja to sama rysuję, jak widzicie, w moim pokoju. Mój pokój jest... No. Mój pokój. Mam duży bałagan za sobą, więc wam raczej nie pokażę. Tutaj, jak sami widzicie, bałagan spory. Hmm. Mój miś. Dostałam go od koleżanki. Fajne jest, teraz wam pokażę. Jak już powiedziałam, że wam pokażę, to wam pokażę. Zobaczcie. Podnosimy, przesuwamy pstryczek i świeci się. <laughs> Bardzo fajne. W ciemności tak się fajnie świeci, że wszystko jest taka lampka. Jeszcze to czerwone szkło dodaje takiego efektu fajnego. W ogóle fajne jest. Hm.
Okej. Wyłączamy. Też fajnie wygląda. Fajna zdóbka. Kiss me. <laughs> Niestety tego maltańczyka, którego wam mówiłam, że postaram się znaleźć, nie znalazłam, więc tu macie te dwie prace. I tak, bardzo dziękuję za, za to, że mnie oglądacie. I chciałam powiedzieć, proszę o łapki w górę i o subskrypcję. Postaram się robić tego więcej. Obiecywałam, że codziennie będę wrzucać jeden filmik. Tak się przynajmniej postaram, jak będę miała czas wolny. W każdym razie, do zobaczenia i cześć!